Cześć, z tej strony Eksploratorzy Dolnego Śląska. Jest dzisiaj pierwszego września, nowy miesiąc, nowy urbex. Zaznaczyć też trzeba, że osiemdziesiąt lat temu nie mielibyśmy szansy na urbex, gdyż wybuchła druga wojna światowa. Także ku pamięci bohaterów. My dzisiaj znajdujemy się w opuszczonej stołówce dla kuracjuszy i przy okazji śniadanka w tym miejscu zapraszamy Was do zwiedzenia tego miejsca razem z nami. Witamy Was na naszej kolejnej wyprawie. Dziś chcielibyśmy zabrać Was do miejsca w naszym odczuciu bardzo klimatycznego. Niestety jest to kolejne miejsce, na temat którego w sieci nie istnieją praktycznie żadne informacje. Jednakże postaramy się napisać coś swojego. Swoje miejsce tutaj miała stołówka dla pobliskich turystów oraz kuracjuszy pobliskich uzdrowisk. Po stylu budowy wnioskujemy, że została zbudowana w czasach P R L u. W czasach swojej świetności musiała być naprawdę atrakcyjnym miejscem do zjedzenia posiłku. Budynek usytuowany jest na znacznym wzniesieniu na zboczu, przez co z okien sali jadalnej rozpościera się piękny górski pejzaż. Pomimo tego, że budynek swoją świetność ma już dawno za sobą, widoki nadal przyciągają wzrok na długie chwile. Powody zamknięcia tego miejsca są dla nas nieznane. Możemy jedynie teoretyzować, że spowodowały to problemy finansowe właścicieli, zmiany ustrojowe w naszym kraju lub zmniejszająca się liczba i zainteresowanie turystów. Świetność budynek ma już dawno za sobą. Wszelkie elementy wyposażenia zostały z niego wymontowane, a pozostałe elementy metalowe, jak i drewniane, znalazły swoich nowych właścicieli. Kilka lat wstecz obiekt naszym zdaniem był całkiem niezłym eksploracyjnym kąskiem. Jednakże ząb czasu odcisnął się na nim bardzo widocznie. Niemniej jednak, dla samych widoków oraz ciszy w trakcie zwiedzania warto wrócić w to miejsce. Jeżeli i wy chcecie zobaczyć piękny pejzaż widoczny z okien tego budynku, to nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić was do podziwiania go razem z nami. No tu było wejście, tu widać wycieraczka z tego czasu, na wycieranie stóp.
Mhm.
No i...
Cóż, mamy tutaj ten główny hol, korytarz.
Mhm. Toiletum.
Ale ten.
Tak. Uuu, ty, to trochę się róż zachowało nawet. No. Sracza.
Tak, kibelki porozwalane. Wszystkie możliwe sposoby. Ale zobacz, jaka jakaś posadzka fajna była. Z kamienia zrobiona.
No.
Ładne to nawet, oryginalne.
Ale powiem ci, podobną posadzkę mam u siebie na tym, na zakładzie wykonaną.
No, bo to takie starego typu jeszcze. Ale ładne, ładne, nie powiem, mi się podoba. Mhm.
Jest tapczan.
Ale trupa nie ma.
Wyobraź sobie, co na takim tapczanie przez te wszystkie lata się działo, co?
Wolę nie wiedzieć, ile ludzi na nich powstało.
<laughs> O, panie, byś nie zliczył.
Wydaje, że to były stoły i no z takim widokiem.
Widok jest przepiękny tutaj, naprawdę.
To ja rozumiem.
Na górze jest jakiś też stary, zobacz, tam budynek.
Ale no, i pałac pałacu, ale popatrz, że ten sufit nie jest jeszcze w takim...
Ładnie tu, ładnie. Powiemy tylko tyle, że zapraszamy na wycieczkę do, na Dolny Śląsk. I to wszystko.
Tak.
<laughs>
Ale powiem ci, sufit jeszcze nie jest w takim tragicznym stanie jakimś.
Nie, sufit nie. Zobacz, masz jeszcze po żyrandolach albo po jakichś lampach masz te...
No bo światło, bo zobacz, że idzie po całym łuku tak, tu i tam tu.
Tak, przewody. No, tak samo tutaj, no.
No.
Żeby wejść na dach, to jest naprawdę pikuś. Każda ta barierka, każde te wsporniki, co są wokół, mają barierki. I żeby wejść na dach, to jest naprawdę dziecinnie proste, ale spróbujemy wejść na dach tutaj tą stroną, gdzie jest ta główna drabina. Mogła być kuchnia, bo, no bo widać, że są kafelki.
Tutaj jest dźwig towarowy.
sto kilogramów. Na upartego bym się tam zmieścił.
Jeszcze i jeszcze jest. Cały czas tutaj.
Czekaj, tu co jest? tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok.
osiemdziesiąty rok produkcji. Mhm.
Numer fabryczny pięćset jeden pięćdziesiąt trzy? Tak.
Tak, tak.
Rok produkcji osiemdziesiąty rok.
osiemdziesiąty drugi.
Kurczę.
Czyli jeżeli stołówka powstała w osiemdziesiątym drugim, to miał dwa lata, jak tutaj został zamontowany.
Tak, czyli to jest dwa lata starszy ode mnie, jeśli chodzi o dźwig, bo stołówka jest z mojego rocznika.
No, ale zobacz, że wyciąg idzie tu, w ten sposób, nie?
No.
To jest puste w środku. Czyli co, po prostu takie zejście na dół, jakby schodził?
A może coś jeszcze tam...
Czyli pod nami mogłoby być jakaś centrala od tego.
Tak, poziom niżej. Poziom niżej coś może jeszcze być. No i pewnie były tu jakieś piekarniki, kuchnie, jakieś nie wiadomo co.
Wow, taki kawał blachy. Tutaj mogły być.
Ale blacha nawet jeszcze taka w miarę
Tutaj mogły być, bo zobacz, że tu jest odprowadzenie jakby albo gazu, chyba gazu, bo rura jest żółta.
zdrowa. A może być, że gaz był, no.
Że tu stały kuchenki takie te gazowe do gotowania różnych y, posiłków, jak to mówią.
Tak. Tak. Tu też coś było, bo widać, że jest jeszcze takie ślad.
Tak, jeszcze jest światło w tym miejscu. Znaczy tu w ogóle
To coś ostrego, no dobra.
tu było na pewno coś, tu było coś, co miało spływy, może zlewy.
Może z lewej albo też...
Albo większa kratka spływowa po prostu w tym była, a tu był...
Tu było jakieś okrągłe urządzenie, bo widać, że jest okrąg.
Tak. Tutaj co?
Dźwig towarowy, udźwig sto kilo, jazda osób wzbroniona. No, też bym raczej tam nie wsiadał do tego.
No, nie mieści, nie, nie mieścisz się w przedziale, tak powiem.
sto kilo? No może na styk. Bez śniadania. <laughs> No i tak to wygląda, no. Za, za długie, za dużo zwiedzania aż tutaj nie będzie.
No nie jest to jakiś, nie jest jakieś spektakularne, ale też. Patrz, tamten był pięćdziesiąt trzy, ten jest pięćdziesiąt dwa.
Aha, czyli numer po tym, po sobie.
Po sobie postępują, ale ten rok, ten sam rok produkcji.
Rok ten sam.
Aha, czyli tam był silnik. A to jest króciutka winda.
Tu były zlewy, bo widać, nawet jeszcze masz unikalną w swym rodzaju kafelkową tą mydelniczkę.
Mydelniczka, no. Z dziurką, żeby odpływały w ten.
Patrz, kurde, jaka kiedyś była technika, nie?
Woda. No. To lecimy na dół.
Tak jest.
Tutaj mamy jakąś małą komórkę, spiżarkę czy coś.
Mi się wydaje, że tu mogły być szatnie pracownicze. Wiesz dlaczego?
No.
Jest dosyć sporo umywalek z tej strony.
Ale patrz, kafelki jeszcze takie w miarę w takim...
W miarę. Tak, tu była bateria prysznicowa.
No.
Mi się wydaje, że to były...
Ale zobacz na te wieszaki na ręczniki.
Wow.
Jej, czy jakie stare to.
Ale zobacz na tę mydelniczkę.
To jest ten, taki na przybory, na jakieś golenie, na...
Nie, półeczka.
Półeczka taka, no, ale wszystko z porcelany.
Ale masz tu drugi wieszaczek. I mydelniczka.
A, jest drogi. To jest mydelniczka, no. Kurde, jeszcze takie się...
Ale szyby się ostały. Ale mówię ci, tu była szatnia dla pracowników, jak nic. To tyle umywalek praktycznie.
Mhm.
Tutaj prysznic, a tam mogły stać szafki.
Tak. Też koc? Też koc.
Tak, ale chodzi mi koperty i są zakle...
Koperty? C C A.
są zaklejone.
Otwórz jedną.
Nie, no są puste.
Puste, a to nie wiem.
Są zaklejone, ale puste.
Aha. Tutaj typowo toaleta. <laughs> Jeszcze masz na papier toaletowy taki stary ten. Yy, jak to się nazywa?
O kurde.
Podajnik? Nie wiem.
Rozkład lotów linii lotniczych LOT za, uwaga, okres yy, zima dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego marca od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego do dziewięćdziesiątego siódmego.
U.
Odloty samolotów.
Aha, czyli to jest wyjście na ten yy,
Aha, na tą rotundę. To ja bym rotundę zostawił sobie na koniec.
patio. Tu są jakieś wirniki pewnie po...
A to wyglądają jak wirniki po tych, po pompach powietrza.
Ta, pewnie w... co wtłaczały powietrze albo wyciągały po prostu brudne, nie?
To mnie zastanawia, co to jest. Mhm. Jak sobie niuchniesz, czuć gaz.
No, ten smród zawsze przechodzi, nie?
Yy, tak, jesteśmy akurat przy głównym liczniku gazu.
Tak. Fuh, śmierdzi faktycznie.
Tak, zobacz, główny zawór gazu.
A no to tak, dobra, to wszystko jasne. No i to jest tam, gdzie byliśmy wyżej przed chwilą, nie?
Mhm.
Windy już dawno nie ma, oczywiście. To ty?
Nie.
Jak nie ty?
Kogoś wyłapałem.
Ja też. Nacisnąłeś, ty kłamiesz mnie, kurde.
Nie nacisnąłem nic.
Straszysz mnie znowu.
Ale ja ci Boga kocham, nic nie naciskałem.
Może ktoś tu... O, stary. Ktoś jest na naszej częstotliwości?
Tu mogły być, nie wiem, może, nie wiem, czy prysznice, bo są kafelki. Tu może były spływy.
No. Ale ty, no to by robiły prysznice tutaj.
A w środku piwko.
Grzesiu, co by tu robiły prysznice, jak tu rura zobaczy pewnie. Zresztą z góry nawet instalacji za bardzo nie widać.
O, no to właśnie. No trudno tak zwykle powiedzieć, co tu mogło być.
Znaczy...
Albo, a może jakaś spiżarnia po prostu. Może tu stały jakieś lodówy.
Może chłodnia tutaj była?
Może chłodnia, o właśnie, no to no, miałem to na myśli.
Tutaj...
Ale rury jeszcze, zobacz, jak nowe. Znaczy nowe, to nie jest rura, rura jest, rura jest w środku.
Ale wiesz, bo, bo tu linie są dalej.
Otulinie, no, ale zobacz, nie rozsypane jeszcze. I ten wirnik siedział w tym. Weź przeczytaj, co to jest.
Wentylator. Fabryka elementów wyposażenia budownictwa Metalplast, Tarnowskie Góry.
Mhm. Rok
Rok produkcji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi.
osiemdziesiąty drugi.
Mhm.
Made in Poland, kur.
Obroty tysiąc czterysta na sekundę.
Temperatura maksymalna czterdzieści stopni.
czterdzieści stopni.
Masa wentylatora nie odczytam.
Po, nie podane jakby.
pięćdziesiąt?
No i kierunek obrotów.
Czyli to ma tyle lat co ja. osiemdziesiąty drugi.
Nice.
Tu jest to samo. Czyli to jakieś pomieszczenia techniczne mogły być, co?
Znowu wentylator.
Tak. Nie wiem, czemu ta latarka mi coś słabo świeci. Tutaj kolejny wirnik? Tak.
Tu wyjście na zewnątrz jakby.
Tak, tutaj już wiadomo.
Ale co?
Albo w to wciągało, albo wyciągało powietrze, nie? Już nie wiem, jak to było.
Może tędy była czerpnia, wiesz, powietrza.
No. Tak, bo to jest taki tunel, no, główny.
A tu był, a tu był wyrzut.
Tak, tak myślę.
A tu był wyrzut. Tak mi się zdaje. Na co?
To też mogła być jakaś spiżarnia, nie wiem, może coś ten jakiś...
Oj, już zjedzone.
<laughs> Kartofle wsypywali, fajnie.
Nie.
Tylko numer na drzwiach, tak?
dziesięć, no.
No właśnie. Ale ta rura, chłopie...
O ja pierdykam.
<laughs>
Ale wielkie.
To ona gdzieś idzie za ścianę, czyli z drugiej strony. O, jeden napis się uchował.
Pomieszczenie na odpadki. zero pięć.
Aha, zero pięć, ale te drzwi to mogły być z, z, z każdego pomieszczenia praktycznie. No dobra, to się nazywa patio?
Patio.
No.
Tak jakby.
A to, co mnie ciekawi...
To, co się tutaj dzieje, nazwałbym patiologia.
<laughs> Tak, suchar Damiana. No dobra, to wygląda w ten sposób, no. Nie jest to duży teren, duży, duży budynek, ale fajny. Całkiem nawet, nawet. Dlaczego ja? Dlaczego znowu to robię? Co ja robię ze swoim życiem? I muszę wyjść tam. To idę. Na drabinie, która ma trzydzieści osiem lat. I będzie moc.
Ale trzyma się to dosyć solidnie, nie powiem. Jak na tyle lat. I niech się trzyma. Ale widok jest piękny stąd, naprawdę.
Co tam ciekawego widzisz?
Góry, lasy. Kawałek jakiejś willi tam na górze. I tu jest bezpośrednio droga. Ja, tu jest wysoko jak nie wiem co. A tu jest droga na mojej wysokości. No, tak to wygląda. Tu już widzę, jakieś pęknięcia są w cegłach. To trochę przeżarte. Ja tu nie chcę wchodzić, bo ja potem się boję, że to się kurde naprawdę złamie. To się wszystko wygina. Ile mogę, tyle pokażę. No tak to wygląda. Przepięknie to jest. Wlazłbym wyżej i tu stanął, ale to wszystko po prostu jest tak zardzewiałe. Nie ma co ryzykować. No i tak to wygląda. Małe miejsce, ale nawet fajnie. Bardzo ładnie położone.
Mam nadzieję, że taka krótka forma po raz kolejny Wam się spodobała. Taki milutki przerywnik pomiędzy długimi urbexami, które od nas wychodzą. Żebyście nie musieli zbyt długo męczyć swoich oczu naszymi osobami. Także my z miejsca tej, no w miarę urokliwej stołówki, bo mi się podobało, nie wiem jak tobie, Grzegorz.
Super było. Znaczy super. No miejsce takie dosyć małe, ale nawet ciekawie położone.
Przyjemne.
Przyjemne.
No.
Taki niedzielny urbex. <laughs>
Także my się z miejsca tej malowniczej stołówki z wami żegnamy. Zapraszamy Was do naszych poprzednich materiałów, jeżeli jeszcze jesteście głodni dalszych eksploracji. No i zapraszamy Was do naszej następnej wyprawy. Także tak. Do zobaczenia na następnej wyprawie Miśki.
Trzymajcie się.